Te lata nauczyły mnie rozwiązywania problemów, mnóstwa problemów. Tego chłopca, który miał myśli samobójcze. Tej dziewczyny, która mi powiedziała, że świat się kręci bez niej. Tego ojca, któremu odebrano opiekę nad ukochaną córką. Tej matki, która haruje po nocach, żeby zarobić na trójkę dzieci, bo jest mamą samotną. Tej starszej pani, która się boi, co się stanie z jej dorosłym, niepełnosprawnym dzieckiem, jak już jej nie będzie na tym świecie. Tych seniorów, którzy po latach dostali klucze do swojego nowego mieszkania. Tego chłopca, którego ktoś wyrzucił z domu, dlatego że był gejem. Tego powstańca warszawskiego, który mi powiedział: mam 98 lat i odzyskałem radość życia, bo dzięki miejscu dla powstańców, domu powstańca, który pan stworzył, mam z kim pograć w szachy. I to są prawdziwe historie. To nie są slogany, to nie są hasła polityczne, które słyszycie od innych polityków. To jest prawda życia codziennego. I powiem wam, że od tego jest prezydent Rzeczpospolitej. I niech mnie hejtują, niech mnie atakują, że pożyczyłem, że pomogłem właśnie tym, którym trzeba było pomóc. I że dzieliliśmy się z nimi wszystkimi swoimi doświadczeniami, że wspieraliśmy ich w momencie potrzeby. Niech mnie hejtują, ale nas nie zakrzyczą, dlatego że właśnie dobry polityk jest od tego, żeby pomagać tym wszystkim, którzy potrzebują pomocy i nie szkodzić tym, którzy sobie radzą.